Cześć, tu Collegiasta, witam was serdecznie w kolejnym odcinku moich zmagań z grą Call of Duty Modern Warfare trzy. Jak widzicie, dzisiaj bez filmiku, ponieważ on zbyt bardzo mnie irytował.
Get down. Get caught in those lights and we're done before we started.
Eee, irytowało mnie w nim to jego ciągłe eee, przycinanie się podczas nagrywania.
They're onto us. Light them up. Next time, I let them kill you. Wait.
A jak nie nagrywałem, to szedł bardzo ładnie, płynnie,
We're compromised.
więc jednak,
Take them down. This way now. No more mistakes.
więc jednak to jest wina nagrywania.
Let's go. When we're down there, you move when I move, do as I do.
Dobra, zajmujemy się.
Understand? Let's go. We've been spotted. Open fire!
Fuck. Pierdolę. Jak moimi działaniami mogłem spowodować śmierć kapitana Prince'a?
We've been spotted. Open fire!
<laughs> Nie, to już było przesada. Jak to? Tego się nie da. Ale ich tam jest. Co ja mam tutaj zrobić do diabła?
Hold. Only shoot at what you can kill.
A, dobra, już wiem, o co chodzi.
Go.
Under the trucks.
Miałem po prostu szybko paść, dlatego ja się z nimi męczyłem, użerałem.
We'll plant C four to cover our escape. We'll burn this place down if we have to.
Dobra. Gra zapisana, więc jest już też łatwiej.
Take him out, but don't get caught in the spotlight.
Dobra, dostał. Reflektor nas nie obejmuje.
Now. Over here.
Okej. No faj, fajnie się zapowiada. Bardzo fajnie. Dobra, idziemy.
Stop, don't move.
Nie, nie, nie będę się ruszał. Zacznę tam skakać może.
Plant C four on the platform.
F.
Easy.
Jak spokojnie, jak za mną leży ładunek C cztery. Podłożony i gotowy do detonacji.
Clear, go.
Price, myślisz trochę?
We're good. Keep moving. There's the security office.
Dobra. Biuro ochrony, czyli jesteśmy już na miejscu.
I'll handle this.
Znaczy prawie na miejscu. Ale to zrobił ładnie.
They've got cameras outside the command center, both sides.
Dowodzenie znajduje się są z obu stron budynku.
Well, we just have to knock on the door.
Musimy zapukać do drzwi. He. Fajnie, fajnie, fajnie.
Night vision on. I'll take care of the lights. Ready? Weapons free.
Sweep through this area fast. They won't know how few we are in the dark.
Dobra, idziemy, idziemy. Dobra. Teraz tylko przeładować i idziemy dalej. Ogólnie jesteśmy już na miejscu.
They're using flares!
Co za gnoje. Bo zrobili po chamsku. Tak mi racą. Dostał. Mam nadzieję, że to też dostał. No wychyl łepek, wychyl. Marny Rusku. Dostał. Dobra, muszę przeładować, bo toż... Dobra, idziemy dalej. Skąd? Jak to? A byłem tak blisko, nie? Dobra, noktowizor muszę zdjąć. Dobra, tam się będę przejmował, granat jest dobry. Na razie nie przeładowuję. Dobra.
Znowu? Się denerwuję już powoli. Przez tych głupich Rusków. Dobra, ten padł. Tam też granat. Aj, nie doleciał. Jeszcze Prisa zabiłem. Kurde. Jak się bawić, to hardkorowo. Dobra, mam nadzieję, że teraz, teraz pójdę zachowawczo. Mam nadzieję, że mi się uda to przejść. Ty ruskie ścierwo. Dobra. Zdychaj. Tam im granat wrzucę, niech mają zabawę. Padnę. Dobra. Gdzie jest reszta naszych kolegów? A gdzie jest Pris w ogóle? Gdzie jest prze-, ten przeklęty obibok? To jest czysto? Czysto, możemy iść dalej. Ten też niech zdycha. Idziemy dalej. Dobra, dostał. Teraz mam podążać za Prisem. Ja się dziwię, że tutaj jeszcze alarmu nie wzniecili i nie mam na karku gromady Rosjan.
We have about ten minutes until they find their dead.
Jeszcze dziesięć minut mam.
To jest dopiero hardkorowo. No wychodź. Nie dość, że wybijasz im całe biuro ochrony, to jeszcze oni się dopiero skapną po dziesięciu minutach.
Cage is the only way in or out of the base. Some C four on the bomb.
This whole thing looks like it's about to collapse.
No on jest chyba niepoważny.
So take it slow.
Jeszcze woda? Nie, cudnie. Ale całe szczęście nas nie zmywa. Nie jest aż tak realistyczna. Albo inaczej, w ogóle nie jest realistyczna. No właśnie, tu... Dobra, idziemy, idziemy.
Hold on. Change of plan.
Poczekaj, na co?
The control center is just above us.
Centrum dowodzenia jest tuż nad nami.
Looks like we won't have to shoot our way in.
Chyba nie będziemy musieli się przebijać. Uff. Chcę wysadzić ścianę, co za kretyn.
At the front of the pipe, the sound of the blast. Wait for my signal.
Timing is a bit poor.
A, dobra, o to chodziło. Ja miałem poczekać, aż ten.
We can climb up here. Come on.
Dobra. A, mam się tak wspinać, tak? Uuu, nie widzę tego. No trudno, Price każe, ja muszę to zrobić. W końcu mnie obwinia za śmierć Skupa. To jest Makarow? O nie.
Makarov.
Tak, to jest Makarow chyba.
Sir, still no response from the security room.
Z pokojem ochrony.
Get down there! Find out what's going on!
Sprawdź, co się dzieje.
Alexei, has your intel been confirmed?
Czy twoje informacje są potwierdzone?
Czyli coś czuję tutaj imprezę taką większą.
Time to go.
Czas ruszać.
They must have found the bodies. This should buy us some time.
Dobra. Ale czemu my spadliśmy? Mam uciec z zamku teraz. No chyba on... Chyba Prisa do końca już pogięło. No idź, idź, idź. Szybko, szybko. Nie mamy czasu.
Captain Price, I won't let you down.
Pewnie zauważyliście, że strzelam na oślep. Dobra. Uhuhuhuhu. Strzelam na oślep, ale to efektów nie przynosi niestety. Idź, Pris. Leć, leć, szybko. Ja jeszcze z flashbanga. Co za kretyn tak strzelał, to nie wiem. No idziesz, idziesz. A czemu my akurat tutaj wbiegamy, to ja nie wiem. Nie ogarniam jego toku rozumowania w tym momencie. Czy sobie tam siedzi, jak ja muszę za niego teraz walczyć, nie?
Dobra, muszę jakąś broń sobie wziąć, bo toż... F. Gówno, bo gówno, no ale lepsze to niż się bawić z czymś, czym się strzelać nie da. Gdzie jest mój kolega Pris? Ło, ale jest impreza. Fajnie, że to ma mocny tłumik jeszcze, nie? No ogólnie tłumik już nam się nie przyda tutaj. Padnij. Powstań, bo tam się coś chowa. Zwanym dalej Ruskiem. Nie kłam teraz. Po co on zbiegał, żeby teraz wbiec na górę? Co za kretyn. Ale dobra, nie? Idziemy dalej, teraz pewnie. Jo, jeszcze mnie... Pięknie, nie? Który nie jest gotowy za coś umrzeć. Dobra, nie zdążyłem przeczytać. Przyznaję się, czytam bardzo powoli. No idź, Pris, idź. Kretynie jeden. Jest tutaj coś? Nie, tu nic nie ma. Wsparcie, no toż idę, idę, spokojnie. On potrzebuje wsparcia, jak to ja jestem pod ostrzałem w tym momencie? Czy jemu się broń nie kończy, nie zauważyliście tego? Biegnij, biegnij. Ale dobrze mu się broń, e, amunicja nie kończy, bo przynajmniej jeden z nas ma porządną spluwę, a nie taki szajs.
No i co teraz dalej? A, czemu mam skoczyć? Nie kumam. Aha, taki motyw, tak? Zdychaj, cwelu. Przeładuję. Mam nadzieję, że mam jeszcze dużo amunicji tego gówna. Czy mi się wydaje, czy nam się udało w tym momencie uciec? Nawet nie wiem, w którą stronę mam strzelać, czy do przodu, czy do tyłu. Bo żadnej informacji o tym ani nic. F. Cs. Co za debilizm. W takiej grze spadochron powinien się sam otwierać. Dobra, przeładuję. Przygotuj się spadochron. F. Okej. Cel osiągnięty, czyli udało nam się skończyć misję kolejną. Więc dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w następnym odcinku, ale obejrzyjcie sobie ten filmik, bo w, do końca tej, do końca fabuły w kodzie M W trzy nie będziemy już oglądać na początku filmiku, tylko będziemy oglądali na końcu, na przyszłość.
Makarov tracked Vorshevsky's daughter to Berlin. If they find the girl, it's only a matter of time till he gives up the nuclear codes.
Bo na, zauważyłem, że na końcu filmy chodzą trochę płynniej.
Do we have her exact location? Triangulating now.
I wtedy nie mam tego problemu z tym, że muszę
I S A cell phone snipers just intercepted a call from
kołować, co zrobić z tym czasem, jak misja się nadal nie załadowała.
through in three, two.
A więc mam nadzieję, że podobał się ten odcinek, więc, i, więc komentujcie, subskrybujcie, polecajcie znajomym, dawajcie mi propozycje, co mogę zmienić, ulepszyć i do następnego odcinka.
Alana Vorshevsky? American Special Forces.
Hej!
Stay calm, we're en route to you now. Where are you exactly?
Closet, fifth floor suite.
Which side?
I, I don't know. There's a building across the road. A sign on the roof says Riesdorf. Please hurry.
Okay, put the phone down and don't move. We'll come to you. Athena is still with us. Weapons tight, and don't throw any shots.